Dzień dobry, witam na kanale Gazetki i Promocje. Czy Państwo lubicie bańki mydlane? Tak myślałem, bo przecież każdy lubi bańki mydlane. Zdradzę więc Państwu sekret, że w Biedronce będzie można się zaopatrzyć w maszynkę do robienia baniek mydlanych, która wytwarza nawet ponad pięćset baniek na minutę. Czyżby każdy z nas był jednak dzieckiem? Bez wątpienia. Zdradzę więc jeszcze jeden sekret. W tej samej Biedronce będzie można zakupić maszynkę do, uwaga, do robienia waty cukrowej. Tego jeszcze nie było, prawda? Jeżeli jednak macie na myśli prawdziwe dzieci, a nie tylko siebie, to podsunę pomysł na Dzień Dziecka, a mianowicie we wspomnianej już dwa razy Biedronce będzie dostępna spora kolekcja klocków Lego. Poza tym masa innych zabawek, bo okres ku temu odpowiedni. Znajdźcie więc swoje okazje tygodnia w Biedronce i nie zapomnijcie zalajkować tego filmu, który bardzo się z tego faktu ucieszy. Przypomnę przy okazji, że subskrybując kanał Gazetki i Promocje możesz mieć pewność, że będziesz zawsze na bieżąco z aktualną ofertą ulubionych sklepów Polaków. Ja życzę zatem udanych zakupów, miłego dnia i do zobaczenia w sklepie.